Kinga Wiktoria Leszko. Kochani, kochane tak w zasadzie, bo my tutaj bardziej grupą docelową naszą są kobiety. Spotykamy się w ramach Akademii Przedsiębiorczych Kobiet. Wystartowały już pierwsze spotkania networkingowe w Sopocie. Właśnie się zbliża pierwsze ogólnopolskie spotkanie online. I wstępem do każdego networkingu jest przygotowanie się i zapoznanie się z zasadami dobrego networkingu. I dzisiaj z Anią spotkałyśmy się po to, żeby Wam przedstawić zasady dobrego networkingu, po to, żeby po prostu ułatwić sobie zadanie na takim byciu na takim spotkaniu, też żeby uniknąć jakichś niepotyczek niepotrzebnych. Także mamy przygotowanych dla Was 8 punktów i po kolei teraz omówimy. Pozwolę sobie zacząć od pierwszego. Pierwszą zasadą dobrego networkingu jest społeczność. W ogóle nie tylko dobrego networkingu, ale społeczność jest w zasadzie jednym z kluczowych elementów prowadzenia jakiegokolwiek biznesu i budowania marki osobistej. Kto dzisiaj nie ma mediów społecznościowych? No nawet osoby, które są naprawdę anty, to chociaż jakiś mały profil sobie zakładają, ponieważ dzisiaj świat się przeniósł mocno do internetu, jesteśmy taką wielką, globalną wioską. Więc kochani, ta społeczność jest bardzo istotna i zanim przejdę może do opowiadania jeszcze o tej społeczności, to chciałabym powiedzieć historię mojego męża, który od 5 lat należy do takiego networkingu, który spotyka się bardzo regularnie raz w tygodniu, który jest takim networkingiem ogólno w ogóle światowym. I wiecie, 5 lat temu to jeszcze nikt nie słyszał o networkingu, to w ogóle, a networking bardziej się kojarzył z MLM-em, a nie z samymi spotkaniami. No i wiecie, on chodził tam co tydzień, ja był taki moment, że się trochę wkurzałam, bo musiałam co wtorek, że tak powiem, sama ogarniać dzieci i mówię, chłopie, po co ty tam łazisz, co ty z tego masz? No ale później zrozumiałam, jakie to było cenne, bo oprócz tego, że on oczywiście miał kontrakty, bo kontakty dają kontrakty, to do tego zauważyłam kiedyś, że pojawił się post na jednej z grup przedsiębiorczych, na której de facto nawet mojego męża nie było, przynajmniej się nie udzielał i było pytanie, kogo polecacie do leasingu, a mój mąż się zajmuje leasingami. I słuchajcie, wliczyłam z moim analitycznym umysłem, że 50% poleciło mojego męża, chociaż on wcale się na tej grupie nie udzielał. I zrozumiałam, jaka jest siła 5 lat pokazywania się, budowania relacji wśród przedsiębiorców. I to tak działa, jak reklama nawet Coca-Coli, widzimy ją wszędzie. Tak samo my mamy być widoczni wszędzie, mamy być widoczne wszędzie. I właśnie spotkania networkingowe mają na celu rozbudowanie Twojej marki, Mają sprawić, że będziesz bardziej widoczna i do tego Ciebie zapraszamy. Kolejny przykład osoby, która akurat przeprowadziła się do Trójmiasta z Warszawy. Poznałam ją właśnie na jednym ze spotkań i była bardzo aktywna, jeździła na spotkania i co się okazało, że ona w kilka miesięcy znała więcej osób niż niektóre osoby z mojego zespołu, które po prostu nigdzie nie chodzą. I później pojawia się takie pytanie, ale jak ja mam pozyskiwać do tych ludzi do biznesu? Więc właśnie społeczność ułatwia takie zadanie, ułatwia takie spotkanie właśnie przez spotkania networkingowe. Na co jeszcze zwrócić uwagę? Jeśli chcecie gdzieś się zjawić to i chcecie się związać z jakąś grupą, to oczywiście bardzo ważne jest to, żebyście poczuły flow. Bez tego flow i bez tej chemii, no to nie będzie dobrze. Ale też są ważne aspekty takie, czy są regularnie spotkania. I tutaj jest masa networkingów, które nie ma regularnych spotkań. Do tego zwróćcie uwagę, czy są wystawiane faktury. I co jest jeszcze bardzo ważne, co znowu wiele networkingów nie ma, a my staramy się, żeby u nas to było, żeby były nowe osoby, żeby cały czas przychodziły nowe osoby, bo wtedy robi się takie kółko wzajemnej adoracji, kto już co miał wziąć, to wziął, a nie idzie to dalej do przodu. Więc na to warto zwrócić uwagę. A teraz przejdziemy do punktu drugiego.
Tak, dokładnie. Punktem drugim jest przedstawienie się. I to, że na każdym nowym spotkaniu networkingowym trzeba się przedstawić, jest rzeczą jasną. I dobrze jest się do tego przedstawienia po prostu przygotować. Tak samo to, że my z Kingą dzisiaj tutaj występujemy i przekazujemy Wam nasze doświadczenie dotyczące dobrego networkowania, wynika z tego, że się przygotowałyśmy. I do takiego przedstawienia siebie, swojej branży też należy się dobrze przygotować. I co mam na myśli mówiąc, że trzeba się przygotować? Dobrze jest opracować sobie 2-3 zdania, w których krótko można opowiedzieć, w jaki sposób działamy, w jakiej branży działamy, w jaki sposób pomagamy klientom, bądź może jakaś jest ciekawa historia związana z usługą, którą świadczysz, bądź z produktem, który sprzedajesz. I należy pamiętać o tym, żeby mówić krótko, ale konkretnie. No bo jeżeli przychodzimy na spotkanie networkingowe, no to nie po to, żeby poznać historię 20-letniej firmy każdy rok po kolei, ale po to, aby po prostu poznać nowe osoby. Dlatego zamiast opowiadać swoją historię na 5 lat wstecz, dobrze jest po prostu powiedzieć krótko, konkretnie, w jaki sposób pomagamy, bo to się najbardziej liczy. Każdy chce wiedzieć, w jaki sposób można wykorzystać usługi drugiej osoby.
Zatem spotykając się na takich spotkaniach networkingowych, jak już mamy opracowane te 2-3 zdania o sobie, możemy to sobie również przećwiczyć wcześniej przed lustrem. Pamiętajmy o jeszcze jednej dodatkowej rzeczy. Osoby, z którymi rozmawiamy, które poznajemy na spotkaniach, niekoniecznie muszą potem zostać naszymi klientami i nie powinniśmy tak ich traktować. Czyli jeżeli, droga kobieto, idziesz na spotkanie i poznajesz nową osobę, to nie rozmawiaj z tą osobą, jakbyś rozmawiała z potencjalnym klientem. Nie sprzedawaj od razu. Co jest bardziej istotne, to to, jakie inne osoby ta twoja rozmówczyni bądź rozmówca może znać, gdzie cię może polecić. Traktuj osobę, z którą rozmawiasz, jako swojego potencjalnego konektora, czyli osobę, która będzie ciebie polecała dalej. Jeżeli dobrze się zaprezentujesz, twoja rozmówczyni bądź rozmówca może nie skorzysta z twoich usług, ale na pewno o tobie będzie pamiętać. I jeżeli będzie wiedziała, że ktoś inny potrzebuje usług bądź produktów z twojej branży, to poleci na pewno ciebie. Kinga, a teraz proszę, trzecia zasada, chyba że masz coś jeszcze do dodania.
Myślę, że też właśnie się liczy pierwsze wrażenie, czyli pomyśleć o czymś, co może przykuć uwagę. I tutaj wszystko jest ważne, od takiej prezentacji wizualnej, ale też pamiętam, jak usłyszałam właśnie raz, jak przedstawiał się mój mąż, który już ma przez 5 lat, jak się domyślacie, to przetrenowane, i mówi, że leasingi są sexy. Ja sobie myślę, bo on gada, jakie leasingi sexy, żona sexy, a nie leasingi. Ale wiecie, i on rozwinął tą myśl i powiedział, co to dało klientowi, ale to powoduje, że jesteśmy zapamiętywani, więc warto sobie też przygotować coś, co spowoduje, że po prostu w gąszczu tych wszystkich osób będziemy zapamiętane.
Tak jest, pełna zgoda.
A teraz jeśli chodzi o regułę wzajemności, to zastanawiam się, kto z Was, drogie kobiety, wierzy w to, że dobro wraca.
To ja wierzę. <laughs>
No ja również w to wierzę, wierzę też w to, że zło wraca, tak notabene, ale my idziemy w tą dobrą stronę. I zapytałam ostatnio na naszym spotkaniu w Sopocie, kto przyszedł po coś, żeby coś sprzedać albo zaprezentować swoją usługę. No jak się domyślacie, no każdy, kto przychodzi na spotkanie networkingowe, chce coś sprzedać albo przedstawić swoją usługę. Natomiast jak zapytałam, kto przyszedł coś kupić, to już nie było takiego lasu rąk. A żeby była wzajemność, to trzeba coś kupić i trzeba coś sprzedać, tak? Więc jakby musimy się tu uzupełniać. Więc regułą dobrego, udanego networkingu jest reguła wzajemności, czyli wzajemnie sobie pomagamy. I z jednej strony jest to, tak jak Ania powiedziała, takie przekazywanie kontaktów, zastanowienie się, czy komu mogę polecić, gdzie ta osoba mogłaby pójść, ale też zakup. I ja, pomimo że jestem przedstawicielką jednego network marketingu od wielu lat, to mam podpisane wiele umów z network marketingami po to, żeby nabywać produktów, których na przykład nie mam. Czyli na przykład w moim ofercie nie mam tabletek do zmywarki. Jeśli mam osobę, z którą mam zbudowaną relację, która uczęszcza na spotkania do mnie networkingowe, to naturalnie ja te tabletki do zmywarki kupię od niej, nawet jeśli one będą droższe, choć bardzo często w networkingach są produkty lepsze jakościowo, więc to samo za siebie mówi, ale nawet po to, żeby po prostu nawiązać tą współpracę. Więc trochę trzeba przejść od intencji, że ja chcę, do tego też jak mogę pomóc. I kiedy przejdziecie od takiej intencji, ja chcę, do tego, jak mogę pomóc, to będziecie bardziej wiarygodne, bo osoba, która przychodzi z intencją ja chcę, to jest taka trochę, nawet bym powiedziała czasami nietaktowna. Ona jest trochę jak taki, wiecie, jak taki, nie wiem, takiego słowa, jak taki szczupak, tak? Ona po prostu skacze i ona chce tylko sprzedać. I to nie jest dobrze odbierane. Wręcz przeciwnie, często nie chcemy, czy wy chcecie, o może inaczej, która z Was chciałaby kupić od takiej osoby, która tak mocno nas naskakuje. Ale kiedy przyjdziemy z intencją chęci pomocy, chęci poznania drugiego człowieka, to stajemy się bardziej naturalne i wbrew pozorom bardziej wiarygodne i wbrew pozorom szybciej ktoś od nas kupi. Także wzajemna pomoc myślę, że jest bardzo istotna na spotkaniach networkingowych i możemy przejść do punktu czwartego.
Tak, czyli jakość, a nie ilość i to trzeba rozpatrywać w dwojaki sposób. Przede wszystkim jeżeli chodzi o spotkania networkingowe, to absolutnie nie wszędzie musisz bywać. To znaczy na naszych spotkaniach oczywiście powinnaś być, bo to jest bardzo duża wartość, ale już odkładając żarty na bok, to idź na takie spotkania, które faktycznie mogą Ci coś dać, na których spodziewasz się, że możesz znaleźć swoją grupę docelową, bądź grupę tych tak zwanych konektorów i na które pozwolą Ci się rozwinąć, siebie, swój biznes. Także Twój czas, jak każdego przedsiębiorcy, jak każdej liderki, jest cenny, dlatego szkoda marnować go na spotkania, które nic w Twoim biznesie bądź w Twoim życiu nie wniosą. I tę regułę jakość, a nie ilość należy też rozpatrywać pod innym kątem, bo miarą udanego spotkania networkingowego nie jest ilość wizytówek, które rozdasz bądź które zbierzesz, ale jakość nawiązanych relacji. I wcale nie warto jest na przykład rozdać bądź zebrać 60 wizytówek, ale zrobić udaną, poznać w sposób taki bardzo wartościowy 3 kontakty. I z takimi 3 kontaktami można zdziałać dużo, dużo więcej niż po prostu z 60 tak zwanymi leadami i 60 osobami, którym po prostu wizytówkę, że tak powiem, wciśniemy. I tak jak Kinga wspomniała, to nie będzie dobrze odebrane, natomiast bardzo dobrze będzie odebrane przez te 3 osoby to, że się nimi zainteresujesz, że będziesz chciała je poznać dalej i że być może umówisz się z nimi na kolejne spotkanie biznesowe.
Tak, a poza tym taka kwestia też praktyczna, czy jesteśmy w stanie zrobić 60 spotkań? Bo to jest, jeśli mamy też jakieś swoje zobowiązania, działania, my wiemy teraz z Anią same po sobie, to nie jest takie proste znaleźć czas, żeby 60 razy się spotkać. A nawet jeśli będzie taka potrzeba, to przecież cały czas jest dostęp do takich osób, więc faktycznie ta jakość jest sumarycznie może dać nam lepsze rezultaty niż ilość i takie masowe podchodzenie do sprawy.
Zdecydowanie.
Kolejny punkt piąty, networking jest wstępem. I relacja z klientem jest trochę podobna do relacji z mężczyzną, kobiety z mężczyzną. Czyli jak umawiamy się na randkę z mężczyzną, to raczej nie przyjęłybyśmy oświadczyn na pierwszej randce. No oczywiście pewnie jakaś tam szalona się znajdzie, ale mówimy o takiej raczej standardowej sytuacji. I podobnie jest z klientem. Bardzo często my, szczególnie jeśli mówimy o jakimś nie tylko sprzedaży jakiejś drobnostki, jakiejś tam handmade, tylko bardziej jeśli mówimy o jakiejś długofalowej współpracy, to potrzebujemy tą osobę poznać. A jak już ją poznamy, to potrzebujemy jej zaufać, a nawet ją pokochać. I dopiero wtedy, kiedy jej zbudujemy to zaufanie, to możemy się otworzyć na szerszą współpracę. Dlatego networking jest wstępem. Nie chodzi o to właśnie, żeby zebrać 60 wizytówek i żeby od razu sprzedać, tylko kiedyś taka psycholog powiedziała, że trzeba się trochę obwąchać, tak? Czyli trzeba się po prostu nawet czasami poczuć, żeby po prostu zbudować to zaufanie. I po to właśnie służą później spotkania 1 na 1. My to nazwałyśmy przedsiębiorcza kawa albo networking APK, takich hashtagów używamy i do tego zachęcamy, żeby właśnie później się spotkać, zbudować relacje i zobaczyć, czy możemy coś wspólnie zrobić razem, albo czy możemy się nadal dalej siebie polecić. I do tego tutaj bardzo serdecznie zachęcamy. Zorganizowałyśmy też konkurs na spotkaniu na ilość takich spotkań. Będziemy w ten sposób Was motywowały. I możemy przejść do szóstego punktu. Bądź łącznikiem.
Tak, ale ja jeszcze dodam, że taka przedsiębiorcza kawa, o której wspomniała Kinga, to jest w ogóle super sprawa, bo nawet jeżeli z takiego spotkania nie przerodzi się biznes, to słuchajcie, ile macie kontaktów w telefonie? Ja mam mnóstwo. I na bardzo różny sposób możemy sobie pomóc właśnie na przykład polecając siebie dalej tym kontaktom, które mamy w telefonie. I przechodząc do kolejnej zasady, bądź łącznikiem, ona się też łączy z tym, co powiedziałam przed chwilą i z regułą wzajemności, o której wspominała Kinga.
Bo jeżeli zdarzy się, że podczas spotkania rozmawiasz z osobą, która potencjalnie nie jest dla ciebie partnerem biznesowym i z tą osobą raczej biznesu nie zrobisz i też ona nie jest w stanie ci w żaden sposób pomóc, to zastanów się, jak ty możesz pomóc tej osobie. Bo jeżeli ty komuś pomożesz, to to dobro do ciebie wróci. Jeżeli ty te osoby z kimś innym połączysz, to ta osoba być może zrobi bardzo fajny biznes i na pewno zapamięta, komu go zawdzięcza. Dlatego warto jest, idąc na takie spotkanie, nie myśleć tylko o tym, co ja mogę dla siebie uzyskać, ale z kim ja mogę połączyć osoby, które na tym spotkaniu poznam. Dobrze, Kinga, zapraszam.
Mamy teraz siódmy punkt, proaktywność. Zachęcamy Was i networking ma to do siebie, że zachęca do bycia proaktywnym, bycia też przedsiębiorczym. Co to znaczy w ogóle słowo przedsiębiorczy? Przedsiębiorczy to znaczy przedsięwziąć przed siebie wyzwanie, zadanie, czyli przedsiębiorca to jest taka osoba do przodu. Ostatnio usłyszałam, że a propos sytuacji inflacji, sytuacji politycznej, że przedsiębiorca jest tego najbliżej. I ja mówiłam, no tak, to my dostajemy podatkami, że tak powiem, po garach, użyję takiego słowa, i to pokazuje, że my potrzebujemy być bardziej aktywni.
Na twarz.
Osoba, która jest na etacie, ona nie potrzebuje, ją to tak nie dotyka jak nas. I właśnie bycie proaktywnym, przedsiębiorczym, rozwijanie tego talentu, tego daru powoduje, że będzie po prostu nam łatwiej. I chcę dzisiaj zachęcić Ciebie do bycia właśnie aktywną, ale aktywną na miarę swoich możliwości. Pamiętam, jak poszłam na pierwsze spotkanie networkingowe, nie wiem, czy znacie taki kabaret, ja tylko o tego boksera, co on mówi, ja tylko miałem wejść i wyjść, a tam ta wizyta się przedłużała, bo się nie mogli dogadać, ale ja miałem wejść i wyjść. No to dokładnie tak ze mną było, jak pierwszy raz poszłam na spotkanie. Ja miałam tam wejść, pobyć chwilę i wyjść, a mój mąż mi mówi, weź wizytówkę i właśnie chciał ze mnie zrobić takiego rekina, gdzie ja w ogóle, to był jeszcze nie mój poziom i nie mój etap, ale byłam, przetrwałam, nie zabili mnie, nie wcisnęli mi 1000 umów, więc zobaczyłam, że nie jest to takie straszne i kolejny raz już miałam wizytówki, już zaczęłam podchodzić, zrobiłam kilka spotkań, a dzisiaj tak naprawdę mam codziennie taką przedsiębiorczą kawę. Więc tak naprawdę to jest takie działanie, trochę mowa też o przedsiębiorczości, czyli wychodzimy poza tą strefę komfortu w miarę swoich oczywiście możliwości, bo to nie chodzi o to, żeby sobie zrobić krzywdę i nie wiadomo co, bo później się tak zniechęcimy, że jeszcze bardziej się zamkniemy, ale żeby być aktywnym, nie czekać, aż ktoś do nas przyjdzie. To nie jest postawa proaktywna, to nie jest postawa przedsiębiorcy.
Także myślę, to tyle o tym punkcie.
Tak, i z nim się wiąże kolejny punkt, czyli skuteczna rozmowa. Jak już wypracujemy sobie tę proaktywność, to dobrze jest wiedzieć w ogóle, w jaki sposób rozmowę poprowadzić, bądź jak ją zacząć, bo czasami to właśnie jest ten problem. Siedzimy na spotkaniu networkingowym same i patrzymy w telefon, bądź pijemy kawę, nikt koło nas nie siedzi, nie stoi, nie ma z kim porozmawiać i tak naprawdę nie wiemy, co ze sobą zrobić. A żeby wykazać tę postawę proaktywności, wystarczy po prostu kilka takich małych tipów, które zaraz Wam przedstawię. Pierwsza rzecz to jest kwestia mowy ciała. Warto jest sprawiać takie otwarte, przyjazne wrażenie, czyli nie powinnyśmy się garbić, nie powinniśmy zakładać, krzyżować rąk, no bo przecież jak to wygląda. I jeżeli mamy problem z tym właśnie, co z tymi rękoma zrobić, no na spotkaniach online to nie stanowi jakiegoś faktycznie problemu, bardziej na spotkaniach na żywo, ale na takich też się obracamy, to warto mieć wizytownik ze sobą i złapać ten wizytownik po prostu luźno przed sobą i już wyglądamy profesjonalnie dobrze, a przy okazji nie czujemy się w żaden sposób skrępowani. Dalej, z wizytownikiem wiąże się jeszcze jedna bardzo ciekawa rzecz. Ja mam problem z zapamiętywaniem imion. To jest naprawdę duży problem dla mnie i potem jest mi strasznie głupio, jak nie wiem, jak ma na imię mój rozmówca. Dlatego, aby zapamiętać imiona, jak proszę kogoś o wizytówkę, to trzymam ją w ręku przez całą rozmowę. I spoglądam na nią, staram się używać imienia mojego rozmówcy parę razy, tak żeby ono mi się wbiło w pamięć. Bo inaczej jak wezmę wizytówkę, od razu ją schowam do wizytownika, nie ma szans. Po prostu ja nie zapamiętam tej imienia tej osoby i wiem, że wiele z Was tak ma. Dobrze, a następna kwestia, jaką dobrze jest pamiętać podczas takiej rozmowy, to to, abyśmy też wnosiły jakiś wkład w dialog. No może się zdarzyć tak, że osoba, z którą rozmawiamy, jest jeszcze bardziej skrępowana niż my, bądź zawstydzona bądź jest na takim spotkaniu pierwszy raz i czuje się mało komfortowo. Dobrze jest taką osobę troszeczkę rozkręcić pytaniami takimi, które zagają rozmowę, typu czym się zajmujesz, dlaczego przyszłaś, kto ciebie zaprosił, czy potrzebujesz w czymś pomocy, z kim chciałabyś współpracować albo czego chcesz się dowiedzieć na dzisiejszym spotkaniu. Taki wachlarz pytań pomocniczych rozwinie Waszą rozmowę, a kiedy już ta rozmowa będzie na jakimś bardziej zaawansowanym etapie, to popłynie sama. Także z takich pytań zagajających można wynieść bardzo dużo korzyści też na przyszłość, bo jeżeli osoba, z którą rozmawiamy, się otworzy, to wtedy faktycznie mogą z tego wyjść bardzo fajne relacje i bardzo ciekawe biznesy.
Ja może tak podsumuję też, jak to trochę wygląda w świecie online. Czyli, bo tu bardzo się skupiłyśmy, jak to wygląda na żywo, ale dokładnie to przenosimy na online. Czyli widzimy się w okienkach, każdy się przedstawia, jeśli to oczywiście to będzie w miarę możliwości, jeśli będzie bardzo dużo osób, to podzielimy na pokoje, ale na pewno będzie ten moment przedstawiania się. Jeśli czujemy, że ktoś jest albo naszym potencjalnym klientem, albo możemy nawiązać z nim współpracę, zapraszamy go do znajomych na profilu na przykład i na Messengerze umawiamy się z nim na spotkanie, na taką przedsiębiorczą kawę na Zoomie, tak jak tutaj, czy to Zoomie, czy na StreamYard, Restream, mamy naprawdę masę programów, na których możemy się spotkać, możemy ostatecznie się też na Messengerze dzwonić, też się połączyć. I w ten sposób budujemy relacje. Ja pracuję z osobami zespołu nie tylko z Polski, ale z Europy. Niektórych nigdy w życiu na żywo nie widziałam, a jesteśmy naprawdę w bardzo bliskich relacjach. Więc są to możliwości, które dzisiaj daje nam świat online, z których trzeba korzystać i my właśnie będziemy do tego zachęcać. Także zapraszamy Was serdecznie na spotkania networkingowe, oczywiście przede wszystkim do Akademii Przedsiębiorczych Kobiet, które będą cyklicznie na żywo w Sopocie i ogólnopolskie raz w miesiącu na platformie. Możecie dołączyć poprzez grupę Akademii Przedsiębiorczych Kobiet albo znaleźć nas prywatnie, macie tutaj nasze nazwiska. Także bardzo Wam dziękujemy za poświęcony czas i do zobaczenia na spotkaniu networkingowym.
Widzimy się. Dziękujemy. Cześć!
Cześć!